Widzowie, z tej strony Niepokorny Coc. Dzisiaj zaprezentuję wam dwa ataki i dwie obrony na CW, które wygraliśmy 28 do 11. Zapraszam do filmiku. Jak widzicie, jest to atak wykonany przez mojego kolegę Wertego, który dobrze już atakuje balonami. Jak widzicie, najpierw rzuca healing spelle, co jest dobrym zagraniem, a potem dopiero rzuca balony. Balony bardzo dobrze zrobiły, że poszły najpierw na tego healing spella, a potem na tego. Zostało mu jeszcze 12 balonów i jeden rage spell, minionki i hog. Hog po to, żeby w razie czego wyjął Clan Castle, ale przed atakiem sprawdził on tego gościa, Enzo. Werty sprawdził Enzego i on nic nie miał w Clan Castle, dlatego nie zużył tego hoga. Potem dopiero, gdy balony wymierały przy Wizard Towerze, Hog już chyba umarł. Z tego co wiem, to go nie widzę. Te balony, gdyby tu nie dostały rage'a i gdyby nie poszły na tego kanona, zostałyby wybite przez tego Wizard Towera. O tego. Tutaj wszystko minionki bardzo dobrze robią. Wizardy na piątym z CC szybko padły. <coughs> Przepraszam. Pod ostrzałem jednego kanona na ósmym i Archer Towera na szóstym. Barb King poszedł w ruch. Pomaga teraz minionkom, zaraz będzie pomagał minionkom zniszczyć Town Hall. Dobrze, że ten Wizard Tower w ogóle on był taki głupi i zajął się tymi minionkami, bo tak to nie dałby rady Werty. Potem te po prostu kwestią czasu było, jak te balony wymrą przed tym Archer Towerem, no ale minionków było za dużo, żeby oparły się właśnie temu atakowi. Teraz pokażę wam następny atak, czy obronę Wertego. To teraz pokażę wam obronę Wertego. Oj, przepraszam bardzo, to muszę wejść w Warlog. Jak widzicie, jest to baska jego własnej produkcji, która jest nawet bardzo dobrze się spisuje. Smok na drugim zrobił wszystko, ponieważ ten gostek w ogóle nie wiem, co on zamierzał zrobić, ale 100 ileś barbów i kilkanaście minionków to jest niekompletny atak. Te Wizard Towery przecież... Sorry. Te Wizard Towery przecież na dwa hity rozwalają te wszystkie barby, dlatego Smok jeszcze przetrwał. To jest jakiś po prostu porażka ten atak. 30%, 32%, 100, 150 można powiedzieć nawet. Barbów, 16 minionków, Barb King. No i taki to był właśnie atak. No nie wiem, czy prezentować dalej atak, czy już się rozchodzimy. No dobrze, w tym odcinku to by było na tyle. Zapraszam Was do lajkowania, do subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!